Witam Was wszystkich ciepło i zapraszam na horoskop marcowy. Tak, to już marzec. Mamy już za sobą dwa miesiące tego roku i pora za chwilę będzie pożegnać zimę i otworzyć się na coś nowego. Mam nadzieję, że właśnie marzec będzie dla nas wszystkich tym zaczątkiem tego nowego, tym słoneczkiem, tym promykiem, który pozwoli inaczej spojrzeć na życie z większą ufnością, nadzieją, otworzy nowe możliwości, a może po prostu ociepli wszystko to, co między nami tak mocno zimą odrętwiało. I żeby nie być tak gołosłownym, takie malutkie przesłanie dla nas wszystkich. To będzie bardzo dobry miesiąc na to, żeby docenić związki, docenić możliwości, które dają relacje, dobre relacje z drugim człowiekiem. Bo nie trzeba być zaraz mężem lub żoną, żeby mieć jakiś z kimś związek. To może być związek pracodawca z pracownikiem, ale też dobre relacje wskazane są też w rodzinie. I marzec to właśnie idealny czas na to, żeby docenić to, z kim się idzie ramię w ramię przez życie, z kim się buduje nasze tu i teraz, z kim, na kim można polegać, kto daje oparcie i kto pozwala ci z tego życia po prostu się cieszyć. I dla was, matki Polki, teraz kilka ważnych słów. To wy budujecie w rodzinie to ciepło. Nie zapominajcie o tym, bo w momencie, kiedy będziecie tak mocno skupione na materii, to uleci z was właśnie to ciepło, a zostanie tylko i wyłącznie dyspozycja, tylko wydawanie rozkazów i takie bycie w odpowiednim miejscu na odpowiednim stanowisku.
Owszem, to jest ważne, ale najważniejsze jest właśnie budowanie tego domowego spełnienia, budowanie domowego szczęścia. I w momencie, kiedy kobiety tutaj mocno się wszystkie postarają, to ta druga strona będzie bardzo chciała w tym miejscu być i w tym cieple się grzać. Okej. To by było dla nas wszystkich. A teraz zapraszam na horoskopy poszczególne znaki zodiaku. Zobaczmy, co tam u Was w marcu. Baranki, a wyzwanie miesiąca dla Was w marcu to, to kreacja siebie na pełnej linii, na wszystkich możliwych poziomach. Jednym słowem, rusz się, to jest Twój czas. To jest moment, kiedy zbliżają się Twoje urodziny, a może już za chwilę one będą i to może być kluczowy miesiąc, kluczowy czas Twojego działania, Twoich umiejętności, sprawdzenia tego, co już pojąłaś lub pojo- pojąłeś. Jednym słowem, nauczyłeś się. Teraz może być taki miesiąc, kiedy przychodzi, jak to w grze, chwila i ktoś krzyczy: sprawdzam. Właśnie. Czy sprostasz? Czy dasz sobie szansę? No pewnie, że dasz, bo dlaczego nie? Przecież kto, jeśli nie ty? Właśnie w tym momencie, kiedy wydawałoby się, że już jest źle, odbijesz się i wejdziesz w nowe. Bo ty, jak mało kto, potrafi wykorzystać właśnie tą hmm, dekoniunkturę, powiedziałabym, albo ten marazm, albo dołek, albo bessę. Wszystko jedno, jak to nazwiecie. W każdym bądź razie na tym ugorze okazuje się, że można zasiać i można z tego coś zebrać. To nie jest tak, że mm, możliwości nie ma. Są, tylko trzeba je umieć dostrzec. I właśnie dla ciebie ten miesiąc, marzec, jest miesiącem, kiedy ty dostrzeżesz swoją szansę i na tym bezrybiu będziesz umiał to jezioro zarybić. I to takim pomysłem, który Zaszokuje nawet ciebie. A co pozytywnego? No właśnie, wszystko wyda ci się po prostu ym, możliwe. Ym, w momencie, kiedy słońce coraz wyżej będzie po niebie chodziło, to i twoje spojrzenie na życie, na siebie, na twoje możliwości, na związki, na relacje, na to, w co się angażujesz, na to, czemu poświęcasz swój czas, swoją pracę, to wszystko zacznie iść lepiej, zacznie wreszcie układać ci się w jeden logiczny ciąg. To już nie będzie takiego szarpania i zbierania materiałów. Tu już będzie coś, co przynosi ewidentny skutek. Coś, co jest namacalne, dotykalne, coś, z czego możesz być dumna lub dumny. Ale żeby nie było tak słodko, a co negatywnego możecie w tym miesiącu spotkać? To, że będziecie chcieli wszystko, wszystko zrobić dla swojej najbliższej rodziny, spełniać ich marzenia, oddawać tą przysłowiową gwiazdkę na niebie. A tutaj może ta zmienność losu spowodować, że wasze działania będą takie trochę niedokończone. Inaczej, jeżeli ogarniecie się ze swoimi pomysłami tylko i wyłącznie do najbliższych, tylko i wyłącznie do waszego znanego miejsca, sprawdzonego, na którym zawsze możecie polegać, z którego wychodzicie i do którego wracacie, to może się okazać to niewystarczające, bo to miejsce, owszem, przyniesie wam dużo radości, dużo ciepła, zrozumienia, przytulenia. Natomiast żebyście mogli rozpalić się ze swoim pomysłem, ze swoimi możliwościami, to jednak musicie wyjść trochę dalej, trochę szerzej. Ale tutaj może być właśnie potrzebna Albo pieniądze, albo grupa, która jest większa, która ma szersze możliwości, która pozwoli ci działać. A w co się angażować? No właśnie, tak jak powiedziałam na samym początku, ten totalny, ta totalna beznadzieja. Angażuj się właśnie takie reparacje, tam gdzie już nikt nie daje nikomu szansy, tam gdzie wydaje się, że wszystkie nadzieje zostały już stracone, to ty na tym czymś możesz zbudować coś nowego. Czy to jest odbudowa ruiny, czy to są wypadki, czy to są nagłe, niespodziewane sytuacje w życiu ludzi, w związkach, czy też po prostu zdarzenia losowe. W to się angażujcie, w takie naprawianie tego, co przychodzi nagle, rozwala i coś trzeba z tym zrobić. Czy to są ludzie po załamaniach? Proszę bardzo. Czy to są właśnie rudery do remontowania? Nie ma sprawy. Czy to są miejsca, gdzie strzeliła instalacja i trzeba coś z tym zrobić? Owszem, to też. Wszystko to, co związane jest z reparacją, taką nagłą potrzebą usprawnienia czegoś, ale na takiej zasadzie, że już nic nie dało się z tego zrobić i trzeba to przerobić na coś nowego. To jest właśnie dla Was obszar, w którym możecie się wykazać i miejsce, które warte jest Waszego zaangażowania. A jakie możliwości wykorzystać? To, że działacie, trajkoczecie, to, że jesteście pełni energii, to wykorzystajcie. Bo w momencie, kiedy właśnie kogoś spotyka coś dołującego, to ktoś potrzebuje na nowo, żeby ta energia zaczęła krążyć. A wy macie jej aż w nadmiarze. Rozpycha was i w momencie, kiedy właśnie będziecie w tym jednym miejscu, to no cóż, to będzie jak słomiany ogień. Pobędzie i gdzieś tam się po momencie ulotni. A wam potrzeba nowego i wam potrzeba ekspansji. W to się angażujcie. W wymianę, w wymianę tej energii, czy to słowną, czy działania, czy pobudzania kogoś słowem właśnie, czy przesyłaniem energii.
Tu ważny jest ruch, szybkość i adekwatne działanie do sytuacji. No a przesłanie dla Ciebie? Nie zapominaj, że jesteś takim, taką osobą multitasking, taką bardzo nowoczesną osobą, która potrafi znaleźć równowagę właśnie w tym działaniu, a, zasa-, a zarazem potrafi w tym wszystkim jeszcze myśleć i dobrze wybierać. Bądźcie osobami, które wiele rzeczy potrafią robić równocześnie. Bądźcie osobami, które angażują się, ale również nie tracą przy tym głowy. Angażują się i potrafią za swoje czyny wziąć odpowiedzialność. Jednym słowem, jeżeli y, będziecie na przykład podejmować się y, reparacji czegoś, to dajcie w tym wszystkim ludziom wybór. Dajcie drugą alternatywę. Dajcie możliwość, żeby to oni wybrali dla siebie najlepsze wyjście. Ale również sobie zostaw też taką furtkę. Nie zamykaj się tylko i wyłącznie na jednostronnym działaniu, na jednym, na jednej pracy, na jednym kontrakcie czy na jednym sposobie zarabiania pieniędzy. Szukaj jeszcze czegoś, bo w tobie w tym miesiącu będzie duża potrzeba uzewnętrznienia wszystkiego tego, co pozwala ci właśnie poczuć, że z tą energią wiosenną zaczynasz żyć. Zaczynasz chcieć właśnie tej ekspansji, tego rozrostu, pokazania swojej kreacji, swoich możliwości i po prostu wyrażania siebie. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko trzymać za Was kciuki. I co? Do lata.